Izabela, co ty taka skupiona jesteś?
Bo piję kakao wdzięczności.
Za co jesteś wdzięczna?
Dzisiaj jest portal dziewięć dziewięć dziewięć, więc kończy się cykl numerologiczny dziewięcioletni od dwa tysiące szesnastego roku do dwa tysiące dwudziestego piątego i wszystko to, czego nie chcemy, y, puszczamy, wszystko to, y, no, odcinamy po prostu, a wchodzimy w nowy cykl, znowu numerologiczny, więc przyciągamy do siebie te rzeczy, które chcemy. No warto o tym poczytać, bo ja teraz też się nie będę tutaj wymądrzać, bo, bo to nie o to chodzi, tylko pamiętajcie, jest dzisiaj portal dziewięć dziewięć dziewięć, a więc czas na duże zmiany, które gdzieś może Wam siedzą w głowie już od dawna, a nie mieliście na to odwagi. A ja piję kakao wdzięczności z Kakao Mana.
I co?
Jest to w ogóle kakao ceremonialne, nie jest to zwykłe kakao. I ja jestem wdzięczna. Mówię sobie, za co jestem wdzięczna w tym cyklu dziewięcioletnim i co teraz chcę, za co jestem teraz wdzięczna, za co, co mam i co wiem, że jeszcze do mnie przyjdzie.
Czy jesteś wdzięczna za dziewięć lat życia?
No pięćdziesiąt jeden, <laughs> bo tyle mam, ponad pięćdziesiąt jeden już.
Czy jesteś wdzięczna za to, co teraz czujesz?
Oczywiście, bo też trzeba się osadzać tu i teraz, w tym, no w tej chwili, co jesteśmy. A wiem, że bardzo często mamy też takie zapędy, my ludzie mamy takie zapędy, że myślimy o tym, co było, albo przejmujemy się tym, co będzie, a nigdy nie jesteśmy w sumie tu i teraz. Więc trzeba się też w tym osadzać. No ale nie będę się wymądrzać, Arkadiusz, bo mnie tak wziąłeś, ja tutaj um, kakao wdzięczności, a ty tutaj mnie nagrywasz.
No właśnie, bo tak się zastanawiam, czy ty to tak wiesz, czy ty to praktykujesz, czy ty to głosisz, czy o co w tym wszystkim chodzi.
Praktykuję, praktykuję, ale to jest y, tak naprawdę moje dwanaście lat już y, mojego rozwoju duchowego, mojego takiego rozwoju, y, no, wejścia na taką wyższą jakby półkę, że tak powiem, gdzie więcej czuję, widzę, słyszę, y, ale to dwanaście lat takiej pracy naprawdę nad sobą i wiem, że można i dzisiaj mówię to z taką lekkością, wdzięcznością i z taką, no, z taką przyjemnością, że mogę to też przekazywać dalej.
Praktykujesz.